Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku raka w Waszym czytaniu na grudzień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. O, drogie raczki, słuchajcie, jeżeli macie jakieś plany na grudzień, projekty do zrealizowania i tego typu rzeczy, no to tutaj możecie spodziewać się pewnych opóźnień w grudniu. Niewykluczone, że pewne plany trzeba będzie odłożyć na dalszą półkę. To nie musi być absolutnie spowodowane tym, że Wy czegoś nie dopatrzycie, Wy coś, nie wiem, źle zrobicie. Może chodzić o jakieś czynniki zewnętrzne, tak? Nie wiem, infekcje w domu, tak? Jakieś mniejsze, większe problemy z dziećmi. No w ogóle, jeżeli macie dzieci, to te dzieci mogą dać Wam trochę do wiwatu w grudniu. Ale zobaczymy, jaka historia nam się pokaże, bo tutaj to, co najlepszego jest do osiągnięcia, to taki moment eureki, tak? Moment wow, że nagle raczek zaczyna łączyć te kropeczki. Wie, co z czego wynika. Przychodzą do niego odpowiedzi w związku z jakąś nurtującą sytuacją. Możecie otrzymywać różnego rodzaju znaki, synchronizacje. No dobra. Na razie wyłożę karty i zobaczymy, tak jak powiedziałam, jaka historia się tutaj nam ukaże. Macie jakiś cel, plan do zrealizowania. Może chodzić o wasze marzenie. I tak jak powiedziałam, tutaj trzeba będzie chwilę dłużej poczekać. Albo trzeba będzie odłożyć pewne sprawy na dalszy plan. Także pewna sytuacja, pewne spełnienie. Wy jesteście na dobrej drodze, jak najbardziej, drogie raczki, ale to będzie wymagało czasu i cierpliwości. Nie wszystko uda się zrealizować, czy w tak szybkim tempie, czy po prostu no tak jak sobie to zaplanowaliście, czy tak jak sobie to wyobrażaliście. Ale nadejdą dobre wiadomości w grudniu, które będą potwierdzeniem, że jesteście na dobrej drodze.
Pozytywne wiadomości. Jeżeli czekacie na odpowiedź w sprawie pracy, w sprawie jakiegoś przedsięwzięcia, jakiejś nieruchomości, to tutaj będziecie mieli się z czego cieszyć, tak? Tu mówię, to są pozytywne, dobre wiadomości. Dzięki czemu raczek będzie miał jasność. Tak jak mówiłam, po pierwsze, że idzie w dobrym kierunku, że jest na dobrej ścieżce, a po drugie, będzie miał jasność, że nawet jeżeli tutaj napotkają Was pewne wyzwania, to i tak jesteście na wygranej pozycji. To może chodzić też o takie bardziej rzeczy, no nie chcę mówić trywialne. No właśnie, może chodzić o tak, również o taką sytuację uczuciową, emocjonalną, że tu dostajecie poniekąd potwierdzenie, że komuś zależy na Was, że ktoś jest zaangażowany, że ktoś nie chce Was stracić, ale w tej chwili pewne rzeczy nie mogą, że tak powiem, zaistnieć, czy tam nie da rady pewnych rzeczy, pewnych procesów przyspieszyć ze względu na inne zobowiązania, być może sprawy zawodowe. I ktoś z Was nie rezygnuje, nawet jeżeli spada częstotliwość widzeń, nie wiem, rozmawiacie ze sobą mniej, nie piszecie do siebie tak jak wcześniej, tak? To nie znaczy, że ta osoba ma Was <laughs> gdzieś i zaczyna się nudzić, tak? Ta osoba dalej jest zainteresowana, ale no, cierpliwości. Więc w takiej sytuacji mogą się tutaj pojawić wręcz w Was jakieś lęki, obawy, a może ktoś sobie już kogoś znalazł, tak? Ale szybko uzmysłowicie sobie, tak, tak jak powiedziałam, przyjdą do Was te odpowiedzi, że te lęki, obawy są bezpodstawne, że tutaj niepotrzebnie aż tak się zamartwialiście, niepotrzebny był ten chaos w głowie. Więc to początkowe takie rozemocjonowanie będzie odchodziło do przeszłości. Ale może być moment właśnie, tak jak powiedziałam, takiej konsternacji, czy aby u nas na pewno wszystko gra w tej relacji, czy na przykład ja temu mężczyźnie się podobam, czy on jest mną zainteresowany, czy tutaj chodzi o coś więcej, czy tylko o romans.
W grudniu rak będzie wiedział, o co chodzi. Nawet jeżeli nie na początku grudnia, to być może pod koniec miesiąca. Proszeni jesteście o to, żeby odpuścić tą chęć kontroli sytuacji, żeby dać się ponieść temu, co przynosi Wam życie, żeby tak nie sprawdzać. Bo im bardziej my przemy, im większą presję wywołujemy, tym bardziej to, czego pragniemy, się od nas odsuwa. Więc jeżeli jesteście w relacji, to może być taki czas, gdzie pojawią się jakieś zgrzyty. I mówię, to mogą być rzeczy takie, że nie wiem, dzieci zaczną Was wkurzać, czy po <laughs> prostu nie będziecie mieli takiego czasu i takiej przestrzeni na to, żeby pobyć ze sobą, tak? Bo praca, no bo właśnie, obowiązki, dzieci, wszyscy czegoś chcą, tak? Rodzina wywiera presję, bo trzeba spędzić tak święta, a nie inaczej. A tutaj możecie mieć różne zdania na ten temat, więc mogą pojawić się takie sytuacje, które będą, jakby to powiedzieć, wyzwalały to ego, tak? I będą próbowały postawić na swoim. Znaczy to ego wasze będzie próbowało postawić na swoim, czy wasze, czy waszego partnera. Więc czasami ta komunikacja może przybierać takie nieciekawe formy, mniej sympatyczne. Niemniej jednak to jest energia przejściowa. Proszeni jesteście w tym czasie, żeby zadbać o siebie, o swoje potrzeby i nie dawać tak uwagi temu, co Wam się nie podoba, co Wam nie służy. A tutaj zobaczycie, że sytuacja naprawdę szybko się naprostuje. Zobaczycie, że możecie sobie wyjaśnić z partnerem czy z partnerką i dojść do jakiegoś nieporozumienia, tak? Do jakiegoś porozumienia, tak? Już mi się język plącze, słuchajcie. Sporo dzisiaj nagrań za mną już, <laughs> więc wybaczcie. Jeżeli zaś chodzi o osoby, które w tej chwili nie są w żadnej relacji, chociaż właśnie przy Was jest energia, no, ewidentnie czyjaś i to bardzo taka intensywna. Więc to może być taki czas, gdzie właśnie część miesiąca będzie swego rodzaju panowało takie ochłodzenie pomiędzy Wami a tą osobą. Być może ktoś przestanie się odzywać, być może ktoś tutaj, no tak jak powiedziałam na początku, zmniejszy tą częstotliwość pisania, kontaktowania się, co będzie naturalnie wzbudzać w Was niepewność, lęk, obawy. I jeszcze raz powtórzę, odpuśćcie kontrolę, bo ta osoba tak czy inaczej się odezwie, tak? Wyjdzie z jakąś inicjatywą.
Ewentualnie, no tu może się pojawić ktoś nowy. I tak jak mówiłam też na początku, Wy dostaniecie bardzo szybko potwierdzenie, tak, jeżeli wyluzujecie, to bardzo szybko dostaniecie potwierdzenie, że z obu stron jest coś na rzeczy. Że ta osoba jest Wami faktycznie zainteresowana. Tylko no dobrze by było, żeby nie podchodzić do tego wszystkiego tak emocjonalnie. Nie stresować się, bo to nie będzie Wam służyło. Postawić na szczerą, jasną komunikację, na taką transparentność. I wszystko z poszanowaniem swoich własnych potrzeb i swoich standardów. To jest ważne. A co jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć? Właśnie, jeżeli chodzi o pracę, tutaj, no mówię, może być taka sytuacja, że pojawi się niepewność w związku z pewnymi opóźnieniami. I tutaj raczek może mieć takie myśli nawet, czy aby nie lepiej by było, żeby coś zakończyć, żeby nie kontynuować jakiegoś projektu, czy nie iść za tym marzeniem, bo to nie dla mnie, tak? Skoro pojawiają się problemy, to pewnie to nie dla mnie. Ale tutaj mówię, jesteście na dobrej drodze. To, co sobie założyliście, starajcie się to zakończyć. Nawet jeżeli, mówię, miałoby dojść do jakichś takich obsów, jak to się mówi. W niektórych przypadkach, jeżeli oczywiście Was ta sytuacja może tyczyć, to tutaj może się pojawić jakaś propozycja nawet wyjazdu, czy też propozycja zmiany miejsca zamieszkania, tak? W ogóle mogą pojawić się nowe możliwości, ale trzeba będzie wówczas podjąć decyzję, tak? Nie łapać wszystkiego, tylko najpierw trzeba coś zakończyć, żeby ewentualnie skorzystać z tych nowych możliwości. I tutaj taka opcja będzie przez raczka rozważana. Część z Was bardzo chciałaby, mówię, zrezygnować, zostawić za sobą to, co Wam nie służy, by pójść w coś nowego. Więc tutaj takie możliwości mogą się pojawić w grudniu jeszcze.
Może to też być jakaś działalność internetowa, którą raczek będzie rozpoczynał. Także idźcie z pewnością siebie po to, co chcecie osiągnąć. Ta pewność siebie będzie kluczowa. No, także tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.